Dlaczego Polacy masowo kupują mieszkania w Hiszpanii? Zanim przejdę do konkretów, pokażę Wam nagranie, które zrobiłam w zeszłym roku w grudniu, w którym już zaczęłam próbować odpowiedzieć sobie na to pytanie. Do Was też pewnie docierają te wszystkie newsy, że coraz więcej Polaków kupuje mieszkania w Hiszpanii. Jestem teraz w Villajoyosa, niedaleko Alicante, na Costa Blanca, jednym z regionów, który teraz przeżywa największe zatrzęsienie Polaków inwestujących w nieruchomości tutaj w Hiszpanii. Czy to ze względu na to, że mieszkania tutaj są dużo tańsze niż w Polsce, czy to ze względu na to, że wolą ulokować swoje pieniądze z dala przed zagrożeniem wojny. Teraz polskie biura nieruchomości w Hiszpanii przeżywają boom. I jaki jest główny powód, dla którego coraz więcej Polaków inwestuje w Hiszpanii? Na pewno najwięcej osób odpowie, że klimat. Jest 10 grudnia, godzina 3, a ja sobie chodzę w sweterku i mogłabym spędzić w tym sweterku i w adidasach całą zimę bez żadnej konieczności szalika i właśnie gościu koło mnie idzie sobie boso posiedzieć na plaży. Według mnie ta myśl chodzi częściej po głowie nam, Polakom, w grudniu, kiedy zaczyna się robić zimno i zaczynamy sobie myśleć o pięknych hiszpańskich krajobrazach, gdzie niekoniecznie za oknem będzie szarówa. Ale teraz jest lato i jakoś research pokazuje, że przez pierwszą połowę roku Polacy nadal intensywnie kupują mieszkania w Hiszpanii. Mój chłopak w zeszłym roku kupił mieszkanie w Torrevieja, niedaleko Alicante, po raczej długim researchu. Dlaczego wybraliśmy Torrevieja? Zależało nam przede wszystkim na stosunkowo niskiej cenie za metr kwadratowy, bliskości do morza i do lotniska. I było paru innych kandydatów spełniających te wymagania, ale ostatecznie padło na Torrevieja, głównie dlatego, że zależało nam na czasie i znaleźliśmy bardzo ogarniętą i bardzo komunikatywną agentkę nieruchomości, która pomogła nam dopełnić wszystkich formalności. I działała akurat w tym regionie. I to był bardzo wielki plus na konto Torrevieja, po tym jak próbowaliśmy kontaktować się z różnymi agentami w innych regionach i ten kontakt z nimi był średniawy, więc może to, że Torrevieja jest tak popularnym punktem na mapie inwestycyjnym, sprawia, że ci agenci też są dużo bardziej ogarnięci i garnący się do pracy i załatwienia wszystkich papierów klientowi w krótkim czasie. My przed decyzją zrobiliśmy bardzo mocny research i wyłoniliśmy ponad 60 miast, które przybliżały się do tych kryteriów w pewnym stopniu. Przede wszystkim wybijały się mocno turystycznie i inwestycyjnie w ostatnich 2-3 latach i mają mocny potencjał wzrostowy. Zależało też nam na tym, żeby cena za metr kwadratowy nie przekraczała 2000 euro i najlepiej, żeby mieszkanie miało jakiś taras. My już podjęliśmy naszą decyzję, ale jeśli ty szukasz jakichś informacji w temacie inwestycyjnym, to przerobiłam wszystkie nasze obliczenia na małego e-booka, gdzie prezentuję te wszystkie miasta, które wyłoniły się z naszych wyliczeń wraz z danymi, cenami, obliczeniem, jak zmieniało się populacja w ostatnich 2-3 latach i jak wzrasta turystyka. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to link znajdziesz w opisie.
A teraz przejdźmy do konkretów. Podczas tego procesu dużo się nauczyłam, nie tylko o tym, jak krok po kroku kupić to mieszkanie, ale o wszystkich innych rzeczach, które warto wiedzieć, jeśli marzy Ci się inwestycja w nieruchomości w Hiszpanii, zwłaszcza na wybrzeżu Costa Blanca, być może właśnie w Torrevieja. I opowiem o tym nie jako doświadczony inwestor, którym nie jestem, ale jako użytkownik końcowy, czyli osoba, która była obecna podczas tych wszystkich etapów tego wyboru miasta, a później mieszkania i później faktycznego życia w tym miejscu. 2 tygodnie temu zrobiłam filmik o Torrevieja i o tym, że mieszkanie tam było niekoniecznie dla mnie, mimo że mieszkanie było fajne, w dobrej cenie i miało basen we wspólnocie mieszkaniowej, więc ja stamtąd wyjechałam, ale jednocześnie rozumiem, że to miejsce jest naprawdę dobre, jeśli chodzi o inwestycje. Wiem też, że bardzo wielu Polakom, którzy myślą o inwestycji, spędza sen z powiek myśl o okupas, bo to jest bardzo kontrowersyjny temat i o tym też zrobiłam filmik, który też podlinkuję w opisie. Nazywam się Kasia, zawodowa emigrantka i zapraszam do subskrypcji i do zajrzenia na mojego Instagrama, gdzie często opowiadam o życiu za granicą i o powrocie z zagranicy do Polski. W 2024 Polacy kupili ponad 4300 nieruchomości na terenie Hiszpanii. To 4 razy więcej niż 5 lat temu. Jeśli śledzicie artykuły w gazetach, jakieś newsy, filmiki na YouTubie, to wiecie, że to nie jest chwilowy trend, tylko rosnący boom na nieruchomości w Hiszpanii. Ja na przykład co chwilę dostaję reklamy na Instagramie, gdzie różni agenci i agentki nieruchomości reklamują się, że pomogą Ci znaleźć wymarzoną nieruchomość. Najczęściej te reklamy przedstawiają super ekstra zajebiste wille z ogrodem i z basenem prywatnym niedaleko Marbella. I mimo że takie luksusy na pewno nie są na moją kieszeń, to nie znaczy, że tylko tego rodzaju hawiry można dostać w Hiszpanii. My znaleźliśmy mieszkanie z dużo mniejszym metrażem, oczywiście, bez prywatnego basenu, za dużo mniejsze pieniądze i bez widoku na morze, chociaż w obrębie 15 minut spacerem do morza, na pewno nie za takie pieniądze. Najczęściej wybierane przez Polaków regiony to Wspólnota Walencji, czyli niedaleko Alicante, tam gdzie znajduje się Torrevieja, lub w okolicach Walencji. Oprócz tego mamy Andaluzję i Marbella, która jest taką mega luksusową destynacją. Mamy też Wyspy Kanaryjskie i Katalunię, czyli ten region, gdzie znajduje się Barcelona. I to właśnie tam Polacy najczęściej kupują mieszkania w Hiszpanii albo inwestycyjnie, albo jako swoje drugie mieszkanie, albo czysto pod wynajem krótkotrwały. I dlaczego akurat Hiszpania, skoro Portugalia i Włochy też cieszą się bardzo przyjemnym klimatem? Rozmawiałam z paroma osobami pracującymi w sektorze nieruchomości na Costa Blanca I poznałam pewnego Ukraińca, który zajmuje się obsługą mieszkań na wynajem krótkotrwały, to znaczy ma paru klientów, którzy są właścicielami mieszkań, on zarządza tymi mieszkaniami, publikuje je na platformach w stylu Airbnb, Booking, przekazuje klucze turystom, ogarnia sprzątanie i zarządza tymi wszystkimi rezerwacjami. I powiedział mi, że od czasu wybuchu wojny w Ukrainie zaobserwował trzykrotny wzrost wśród Polaków kupujących mieszkania właśnie w tej okolicy. I albo kupują te mieszkania jako swoje drugie mieszkanie, albo w ogóle sprzedają swój dom w Polsce i przeprowadzają się do Hiszpanii. I powiedział mi, że większość ludzi totalnie bez ogródek mówi mu, że to jest ich zabezpieczenie na wypadek wojny. Więc po pierwsze stabilność. Hiszpania jest daleko od Rosji, jest to kraj europejski, w Unii Europejskiej od wielu, wielu lat, z przewidywalnym systemem prawnym, z euro i z dużym doświadczeniem w obsłudze cudzoziemców, czy to jako turystów, czy to jako ekspatów. I gospodarka Hiszpanii, chociaż nie jest jakoś mega buzująca, to jest raczej stabilna. I jedno jest pewne, turystów nigdy tutaj nie zabraknie. Więc jeśli myślisz o kupnie mieszkania w jakimś turystycznym regionie, to na pewno nigdy nie będziesz mieć problemów z pracą albo dochodem, jeśli chcesz wynająć mieszkanie turystom. Po drugie, łagodny klimat. Tak jak w tym filmiku, który właśnie Wam pokazałam, kiedy w grudniu można w zasadzie żyć tylko i wyłącznie w bluzie i w adidaskach. To jest właśnie to, 300 dni słonecznych w ciągu roku, dostęp do morza. To wszystko sprawia, że życie w Hiszpanii, zwłaszcza na południowym wybrzeżu, jest dużo przyjemniejsze. I po trzecie, niskie ceny. To wiadomo, że nie będziemy porównywać Torrevieja z Warszawą, ale możemy sobie porównać Torrevieja z jakimś miasteczkiem w odległości godziny od lotniska w Warszawie, czemu nie? Bo te ceny mieszkań w Hiszpanii są dużo niższe wciąż niż w porównaniu z mieszkaniami w Polsce albo w ogóle w Portugalii, która jest zaraz za rogiem. Więc znowu podam przykład Torrevieja, bo chociaż mnie nie urzekła jakimś swoim urokiem, to jednak była okej. I tak jak wspominałam, na pewno nie można tam narzekać na zbyt wygórowane ceny. Torrevieja jest umiejscowiona o godzinę, niecałą godzinę drogi od lotniska w Alicante i od Alicante, więc wiadomo, że nie będziemy jej porównywać z Warszawą, ale myślę, że możemy ją porównać z jakimś Otwockiem, albo Pruszkowem, albo Grodziskiem Mazowieckim, jeśli te miałyby dostęp do plaży oczywiście. Więc popatrzcie na ceny z pierwszej strony. Dla przykładowego mieszkania 50 metrów kwadratowych w Otwocku czy Pruszkowie versus Torrevieja czy okoliczna Santa Pola. I powiedzcie mi, gdzie przyjemniej by się mieszkało? Oczywiście zakładając, że możemy pracować zdalnie, bo jeśli ktoś pracuje na miejscu w Otwocku, w Warszawie i tak dalej, no to wiadomo, że nie będzie miał tego luksusu, żeby móc sobie mieszkać za granicą od razu. Więc w wielu miejscach w Hiszpanii te ceny nadal nie przekraczają 2000 euro za metr kwadratowy.
A szczegóły oczywiście w moim e-booczku, <laughs> który podlinkuję w opisie. A jak wygląda codzienne życie na Costa Blanca, czyli na przykład w Torrevieja? Jako osoba, która spędziła pół roku w Torrevieja, mogę Wam powiedzieć, że to jest miejsce idealne na spokojne życie. Na pracę zdalną dla kogoś, kto nie ma potrzeby zwiedzania, kto nie ma potrzeby imprezowania, wychodzenia sobie codziennie do jakiegoś fancy baru czy galerii sztuki, albo właśnie na wynajem krótkotrwały dla turystów. Torrevieja oczywiście ma swoje wady i zalety, a dla mnie życie tam w pewnym momencie stało się zbyt spokojne i zbyt nudne, bo opierało się na pójściu na siłkę do supermarketu, spacerze po plaży 15 minut w jedną stronę, 15 minut w drugą, z przerwą na kawkę i lody, no i praca z mieszkania. Super, ale jeszcze nie jestem na emeryturze, więc muszę zaczekać, aż takie rzeczy zaczną mnie jarać przez 365 dni w roku, bo to brzmi super jako fajny odpoczynek na 10 dni, ale przysięgam Wam, że pół roku to dla mnie już było za długo. No dobra, ale co Costa Blanca z dala od tych mega popularnych miast jak Alicante albo Walencja ma do zaoferowania? Mamy tu na przykład mega szybki internet i nawet sporą sieć coworkingów. Tutaj pokażę Wam mapę wszystkich coworkingów zaznaczonych w tej okolicy. Mamy dobrą infrastrukturę. Autostrady są darmowe i są w bardzo dobrym stanie. Jest dużo przychodni, szkół, jeśli chcecie się przeprowadzić z dziećmi. Jest bezpieczeństwo. Ja w Hiszpanii czuję się mega bezpiecznie i nie zaprzeczam temu, że w Barcelonie jest dużo napadów. Słyszę często o kradzieżach w Barcelonie. Wszystkie moje koleżanki w zasadzie zostały w Barcelonie okradzione. Wydaje mi się, że jestem wyjątkiem, może dlatego, że mam mega stary telefon, którego nikt nie chciał ukraść. Oprócz tego zdarzają się włamania w różnych regionach Hiszpanii i absolutnie nie chcę zaprzeczać temu, że takie rzeczy się w Hiszpanii zdarzają, ale ja w Torrevieja czułam się naprawdę bezpiecznie. Tam było spokojnie, przyjemnie, wszyscy ludzie byli mega przyjaźni. Mimo dużego stosunkowo miasta, bo Torrevieja ma 100 tysięcy mieszkańców, życie toczyło się naprawdę luźniutko. Mamy tanie loty do Polski. Kto nie bierze tego pod uwagę przy wyborze mieszkania, może sobie później pluć w brodę. Między Polską a Hiszpanią kursuje wiele linii w wielu kierunkach, między różnymi miastami i jest to naprawdę ogromny plus i dla mnie to był game changer, bo mieszkając wcześniej w Portugalii loty były dużo rzadsze, może 2 razy w tygodniu między Lizboną a Warszawą albo Krakowem. Wrocław został wykluczony w ogóle na wiele lat i oprócz tego loty były dużo droższe. I kontynentalna Portugalia miała tylko 3 lotniska, więc ta trasa z powrotem do domu w razie gdybym musiała nagle jechać z jakiegoś pilnego powodu, była dużo trudniejsza i dużo droższa. To, że Hiszpania co chwilę ma jakieś lotnisko i ma pełno połączeń z Polską, jest mega dużym benefitem. Hiszpański luz. Życie na południu Hiszpanii toczy się naprawdę dużo bardziej powoli i to znowu ma swoje wady i zalety. Wadą jest to, że chcesz coś załatwić przyzwyczajony albo przyzwyczajona do polskich godzin urzędowych i nagle okazuje się, że poczta albo jakieś tam inne biuro zrobiło sobie parę godzin siesty w ciągu dnia. Do takich rzeczy trzeba się będzie przyzwyczaić, ale ogólnie wpływa to mega zdrowo na jakiś twój wewnętrzny stres, bo kiedy otaczasz się ludźmi, którzy chodzą dużo bardziej powoli, wszystko się dzieje z uśmiechem na twarzy, też dużo wolniej, z wymianą zdań między ludźmi. Ludzie bardzo celebrują jedzenie i picie, przerwy w ciągu dnia na kawę, przekąskę, może jakieś piwko albo wino, spotkania z przyjaciółmi na świeżym powietrzu. To nagle życie, mimo że proste, bez jakichś mega wyszukanych rozrywek, to zaczyna się robić bardzo przyjemne. I to jest jeden z tych elementów, do których się przyzwyczaiłam i za którym teraz bardzo mi się tęskni. Co do cen, poza tematem mieszkań oczywiście, jeśli chodzi o ceny życia, to moim zdaniem w Hiszpanii jest tanio. I to jest ciekawe zagadnienie, bo wiele osób ma inne zdanie na ten temat i oczywiście nie da się porównywać cen mieszkań i wynajmu między różnymi miastami, ale według mnie, porównując ogólnie ceny spożywki, ceny usług, na przykład internetu, ceny benzyny, jedzenia na mieście, albo wyjścia do fryzjera, albo zrobienia sobie paznokci, to w Hiszpanii ceny wyglądają podobnie jak w Polsce, a w niektórych aspektach nawet taniej. Przejdźmy teraz do tematu, który bardzo wielu z Was na pewno interesuje, czyli wynajem mieszkań w Hiszpanii. Mamy oczywiście dwa modele. Wynajem krótkotrwały i to najlepiej działa w miastach z dużą ilością odwiedzających, czyli Benidorm, Alicante, Barcelona. I mamy też wynajem długotrwały w Hiszpanii, który jest dla mieszkańców, ekspatów, czyli imigrantów i tak zwanych digital nomadów, którzy w sumie są w takiej kategorii przejściowej, mogą mieć różne preferencje. Więc jeśli chodzi o wynajem w Hiszpanii, to warto wiedzieć, że jest ogromna różnica między najmem krótkotrwałym a długotrwałym i nie tylko w teorii, ale przede wszystkim w praktyce. Najem krótkotrwały to takie typowe Airbnb albo Booking, gdzie turysta przyjeżdża na 3, 4, 5, 6, 7 dni, wypija sobie sangrię na tarasie, znika, później zatrudniasz firmę sprzątającą i wchodzi następny turysta. W sezonie wynajem na pewno jest dużo bardziej opłacalny niż poza sezonem, ale masz też z tym więcej zachodu, bo właśnie sprzątanie, obsługa kluczy, obsługa platform, check-iny, sezonowość. Najem długotrwały to z kolei osoba, która zostaje rok lub dłużej, ale uwaga, bo Hiszpania ma bardzo mocne prawa lokatorskie i tego wiele osób, właścicieli mieszkań po prostu się boi, że osoba podpisze umowę na najem długotrwały i okaże się niegodna zaufania i przestanie płacić. I wtedy ten właściciel ma bardzo duże utrudnienia z wyeksmitowaniem tej osoby lub zmuszeniem jej do płacenia. Więc lokator właśnie w taki sposób może zostać okupa. Dlatego bardzo popularnym patentem wśród wynajmujących jest oferowanie wynajmu na maksymalnie 11 miesięcy, czyli to daje Ci taką zajawkę długotrwałości, ale tak naprawdę to legalnie ten kontrakt jeszcze nie wchodzi w tą kategorię długotrwałego, więc nie jesteś chroniony tym prawem. Właściciel formalnie mówi, że to jest najem sezonowy, mimo że realnie wygląda jako bardziej klasyczny, długoterminowy. Więc ten myk pozwala właścicielowi tak o wypowiedzieć umowę w razie czego i nie musieć się martwić, że lokator będzie zbyt mocno chroniony prawem i nie będzie mógł zostać wyeksmitowany, jeśli przestanie płacić. Dlatego też w Barcelonie i w innych miejscach jest bardzo wiele protestów, bo jak człowiek może sobie zaplanować przyszłość w danym miejscu, kiedy wszystkie kontrakty kończą się po 11 miesiącach i mało który właściciel ma tą przestrzeń do negocjacji, że nie, słuchaj, ja jestem człowiekiem godnym zaufania, ja ci będę płacił. Myślę, że też w miastach, gdzie ta turystyka jest przez okrągły rok i nie ma tego niskiego sezonu tak naprawdę, to tym ludziom po prostu opłaca się wynajmować na okres krótkotrwały. A teraz coś, co mnie osobiście bardzo zaskoczyło. W 2024 samą Costa Blanca odwiedziło ponad 330 tysięcy turystów z Polski, a lotnisko w Alicante obsłużyło 850 tysięcy pasażerów z Polski. To tylko pokazuje, jak bardzo to miejsce stało się magnesem dla Polaków, nie tylko na wakacje, ale i do życia. A, jeszcze jedna rada od serca, na co warto uważać, kupując mieszkanie w Hiszpanii. Sprawdź dokładnie wspólnotę mieszkaniową. Może się okazać, że płacisz 50 euro miesięcznie, a tak naprawdę nic porządnego oprócz sprzątania nie wchodzi w tą kwotę. My płacimy około 30 euro miesięcznie, ale klatka zawsze lśni czystością i oprócz tego jako lokatorzy mamy dostęp do basenu wspólnotowego, który jest dostępny dla wszystkich ludzi z bloku z takim chipem, który dostajesz razem z kluczami. I uwaga, bo coraz więcej wspólnot decyduje na swoich zebraniach, że nie będzie wydawać dalej pozwoleń na to, żeby w obrębie ich budynku odbywał się najem krótkoterminowy. Więc nawet jeśli masz tam mieszkanie, to nie możesz go oficjalnie wystawić na najem krótkotrwały, żeby móc sobie zarabiać na turystach. I te decyzje aktualizowane są przez głosowanie mieszkańców raz na rok albo raz na 2 lata, więc warto o to dopytać twojego agenta nieruchomości, zanim kupisz mieszkanie w danej wspólnocie, bo może się okazać, że chcesz kupić z myślą o wyrobieniu sobie licencji turystycznej i zarabianiu, a przez 2 lata będziesz miał blokadę. Więc podsumowując, mam nadzieję, że te rady przydadzą się komuś, kto jest w tym samym momencie, co ja byłam ponad rok temu i zastanawia się, gdzie w Hiszpanii przyjdzie mu zamieszkać.
A jeśli chcesz dokładniejsze analizy, to zapraszam do e-booka, który jest podlinkowany w opisie. I tak samo te dwa filmiki, o których wspomniałam, czyli dlaczego nie podobało mi się w Torrevieja i o co chodzi z okupas w Hiszpanii. Więc zostaw łapkę w górę, jeśli temat wydał Ci się interesujący. Zapraszam do subskrypcji i do mojego Instagrama. I koniecznie daj mi znać, czy Ty też zastanawiasz się nad przeprowadzką do Hiszpanii. I do zobaczenia w następnym filmiku. Mówiła Kasia, zawodowa emigrantka. Pozdro.